Nie wiecie, jakie rzeczy się dzieją, zanim kamera się nie włączy. Po prostu
Ale ja wiem. Przebieracie się między odcinkami.
nie o to mi chodzi. Chodzi mi o to, że jak kamera nie jest włączona, to my jesteśmy tacy zabawni.
Ale nam o to chodzi. To wtedy? A wtedy wreszcie.
Takie śmieszne żarty lecą. I po prostu to, co jest na kamerze już, no to my wtedy się trochę stresujemy.
Ale gdzie na kamerze? Tu, na górze, tu? Tu to trzęsę, tak? Tu siada na kamerze?
No tak się mówi na kamerze, nie?
No właśnie tak się nie mówi.
On camera. Ja już wiem, o co chodzi. To tak jak się mówi, że człowiek wykorzystuje 10% swojego mózgu, tak my w Lekko Stronniczym wykorzystujemy 10% naszej śmieszności, po prostu nie jesteśmy w stanie więcej, bo kamera by pękła.
Tak mówią tylko... Moi rodzice, oni nie mogą już po prostu odbierać telefonu nawet ode mnie, bo to jest tak, dobra, Karol.
Żart.
<laughs> To tak, moi rodzice odbierają tak, Karol, przestań, przestań. A ja mama jeszcze nie powiedziała, a już wiem, że będzie coś nadciąga. <laughs> Ale nie to jest tematem naszego odcinka, mordeczki.
A no tak.
Nie wiem, czy zauważyłeś.
Wiecie, co jest tematem naszego odcinka? Zamówiła przez internet dwie sukienki, a dostała 25 tysięcy tabletek ekstazy. Taka była zawartość paczki, którą dostała 58-letnia Austriaczka. Kobieta początkowo nie zorientowała się, że przesłano jej narkotyki warte 500 000 euro. Myślała, że to
Dekoracyjne kamyczki. Wyobraź sobie opakowanie 25 tysięcy takich, wiesz, normalnych cukierków. Taki by to był worek, twoim zdaniem. Taki worek?
właśnie duży, taki...
Taki worek, nie? Porządny worek. No więc ja się nie dziwię, że ta pani, która jak nie mam, nie jest użytkowniczką narkotyków, otwiera i tak, o wow, pomylili się, miały przyjść do mnie dwie sukienki z Max Mary, przed gruz, nie? Zanim przyjechała policja, nie? Jakby zanim policjanci zrobi tak, o szajsa. Klaus? Ha, glücklich. O! Herzlich willkommen. Techno? Ja. <laughs>
I żeby nie było, że takie rzeczy dzieją się w Austrii, tylko i wyłącznie, to też się dzieją w Polsce i to nie tylko w Polsce, ale też w Warszawie.
Nein. Oh,
Musiałeś, <laughs> nie mogę się...
jesteś tak cudnie krakowski.
<laughs> Nie mogłeś.
Ty jesteś tak krakowski, że aż jesteś krakowski.
No ba.
W sensie ty, jak będziesz świętym, nie? Bo będziesz świętym, umówmy się. To nad twoją głową nie będzie aureoli, tylko obwarzanek.
Żelki z LSD na poczcie w Warszawie, 3 osoby się zatruły. I Karol się śmieje, że się zatruły, no bo on jakby zjadł LSD, to mówi, że to by nie było zatrucie, tylko świetna zabawa.
<laughs> No oczywiście, że była świetna zabawa. To się wydarzyło faktycznie w Warszawie, gdzie pani pracująca na poczcie pomyliła, jak sama twierdzi. Znaczy, pewnie tak było. Pomyliła opakowanie, w którym były żelki nasączone LSD, myśląc, że to po prostu cukierki ktoś zostawił, na przykład jej koleżanka ze stanowiska obok. Pomyślała, o, Krysia zostawiła cukierki, wezmę rodzinie, wróciła do domu, <laughs> poczęstowała siebie, poczęstowała swoje dziecko, poczęstowała swojego męża. No i się tak poczęstowali, że się poczęstowali.
I się zatruli.
I się zatruli.
Bo to właśnie tak jest, że jak się bierze narkotyki, to się tym człowiek zatruwa.
Policja podejrzewa, iż słodycze mogły wypaść z jednej z przesyłek. Ja chciałem w tym... Mogę?
Wielkie brawa dla polskiej policji za te doniesienia, no bo sytuacja dzieje się na poczcie.
I to jeszcze nie dość przepraw z narkotykami, które trafiają nie tam, gdzie powinny, chociaż w ogóle pewnie nie powinny nigdzie trafiać. Warte kilkadziesiąt milionów złotych narkotyki
Banany z Ekwadoru, warte kilkadziesiąt milionów złotych.
trafiły do sklepów popularnej sieci handlowej. Wszystko wskazuje na to, że to kokaina. Ktoś ukrył ją w pudełkach z bananami. Śledczy uruchomili współpracę międzynarodową, między innymi w celu ustalenia nowności odbiorcy narkotyków. Narkotyk był spakowany w małe paczki schowane pod owocami.
Tak, czyli ten tir miał jechać pewnie do miejsca X, gdzie byłyby wyjęte z między bananów narkotyki i pewnie potem by ten tir pojechał już do Sokrati, żeby dowieźć banany. Jak mnie mam, nie? Ja chciałbym być, nie chciałbym być, nie, tak naprawdę nie chciałbym być w butach tego kierowcy. Krzysiu, masz w tirze banany, prawda?
Banany.
Cały tir bananów, dużo bananów. Banany, banany, banany.
Cały tir bananów.
Pod bananami. Więc.
Cały tir bananów.
I masz pojechać z tymi bananami do sklepu, tam gdzieś tam.
Cały tir bananów.
Tak jest, ale masz jeden przystanek po drodze.
Na siku.
Tu masz w GPS-ie wbite, widzisz? To jest do grubego. Masz zajechać do grubego.
Cały tir bananów.
Tak, do grubego masz pojechać, dobra? I gruby nie weźmie bananów.
Nie weźmie bananów.
Nie. Gruby weźmie... Dobra?
Banany.
Nie, właśnie nie banany.
Gruby nie weźmie banany.
Dlaczego Kazek jest...
Cały tir bananów.
Dlaczego Kazek jest na chorobowym, Zawsze ci zapasowi kierowcy. To jest strasznie dużo warte. Ja ci nawet nie będę mówił, ile to jest warte.
Ja rozumiem. Cały tir bananów.
GPS i do grubego. I żadnych po drodze zjazdów. Banany do grubego.
I gruby weźmie banany.
Tak. Zabiją mnie.
<laughs> Zabiją mnie. I ciebie też.
<laughs> Nie, właśnie ty to jeszcze pół biedy, nie? Ale ja tak, wiesz, sobie myślę, zabiją mnie. To jest koniec.
3 lata temu również spośród paczek z bananami ktoś przemycał 178 kg kokainy o wartości 105 milionów.
Czy podobnie?
105 milionów złotych, stary.
Tak. Otwiera pakę, no i przychodzą pracownicy tego sklepu, tak.
No.
O Jezu, dzisiaj znowu, wiesz, z Grześkiem cały ranek będziemy nosić jakieś pudła, a banany przyjechali, no, nosimy te banany, nie? Przerzucają, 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 nagle, wiesz, taki... Mówią tak. Czy pan rozwozi też mąkę? Skocz po ten druczek reklamacyjny, znowu, kuźwa, przywieźli. No nie zamawialiśmy mąki w tym tygodniu.
Gruby weźmie banany.
A dziwna jakaś ta mąka, jakaś taka nie, bez metek? Znowu mąkę bez faktury? Jaka to jest w ogóle mąka, <laughs> gdy przychodzi, tak wiesz? <laughs>
Gruby weźmie banany.
Ja już jestem upieczony. Nie wiem, jaka to mąka, ale ja już jestem w piekarniku. Do kogoś to musiało dotrzeć w pewnym momencie. Stary, mamy na sklepie <laughs> bardzo dużo kokainy.
I stres.
Ty zadzwoń do menadżera. Nie, ty zadzwoń do menadżera. Nie, ty zadzwoń do menadżera. Nie, ty zadzwoń. Niech ktoś zadzwoni do menadżera, ale nie. Zadzwoń na policję. <laughs> To nie jest nasze. <laughs> Wiesz co chodzi? Tak? No bo ten kierowca to bardzo beknął, nie? Z tego wszystkiego. Ten kierowca musiał odpowiedzieć za to, no bo...
Nie wiem, ale wiedzą, który to kierowca?
No nie, przyjechał, zostawił tira i zaczął uciekać w nieznanym kierunku na bosaka. No jak to? No przecież przyjechał tirem, no.
A czemu, Karol, ludzie się takimi rzeczami zajmują, zamiast pójść do normalnej pracy? Jak na przykład
No ale przecież ci biedni ludzie ze Stokrotki się zajmowali czymś takim.
Nie, nie.
Pani z Austrii zamówiła sobie tylko sukienki. Panie na poczcie tylko pracowały. To jest ta sytuacja. Te trzy newsy, które wam opisujemy z różnych okresów, one mówią nam co? Że zwykli ludzie, tacy jak Włodek, tacy jak ja, chcesz wieść sobie normalne życie, nie chcesz wchodzić w konflikt z prawem, po prostu sobie pracujesz na poczcie. Po prostu wiesz, tak, wybijasz, podbijasz, sięgasz po żelka, po prostu wiesz, bo widzisz, że Krysia coś tam wcina, sięgasz po żelka, wiesz, zjadasz, nie wiem, podbijasz, podbijasz i nagle wiesz. No.
Czemu przemytnicy narkotyków się tym...
Czemu? Przemycają?
Czemu tak? Czemu się tym zajmują? Zamiast...
No to praca, taka jak każda inna.
No nie każda inna.
No, taka jak każda inna.
Nielegalna. Zamiast pójść do normalnej pracy właśnie na kasę gdzieś.
No ale tu więcej zarobią. No i bez podatku.
No wiem właśnie. Czyli dlatego.
Wiesz, jak Korwin by robił. Brawo, brawo, brawo. Pamiętajmy, że jednak nie ma ciekawych filmów hollywoodzkich o ludziach, którzy pracują na poczcie, a o ludziach, którzy przemycali narkotyki albo walczyli z tymi, co przemycają narkotyki, jest całe mnóstwo.
No i czemu tak jest?
Bo to jest dużo ciekawsze niż praca na poczcie. Przepraszam. Ale jest dużo ciekawsze.
Może zróbmy film o pracy na poczcie. Będzie taki, wiesz.
<laughs> Ale to tylko o tych paniach, co wiesz tak.
Ale filmy mają pokazywać takie życie takie, jakim jest, a nie...
I żeby zdramatyzować na przykład zagubienie klastra ze znaczkami.
Właśnie nie dramatyzować. Nie, w ogóle nic nie dramatyzować. Po prostu.
Wszyscy na ziemię, gdzie on jest? Gdzie są naklejki na polecone?
Zjadłam.
Gadaj, gdzie... Jak mogłaś zjeść naklejki na polecone? Robisz to trzeci raz w tym tygodniu.
One są takie smaczne.
Ja się zastanawiam, bo jakbyś ty... Bo ty pracujesz w normalnej firmie, popatrz, ja nie mam takiej sytuacji. Ja nie mam okazji przypadkowo napatoczyć się na, wiesz, na paczkę narkotyków.
Paczkę narkotyków.
Nie mam.
<laughs> Ja też nie mam, Karol!
Nie, no właśnie masz, bo ty pracujesz w biurze przecież. Przychodzą paczki, wiesz, przychodzą paczki do ludzi, wiesz.
No i co? No. I?
Przyjdzie jakaś paczka, tak wiesz, ktoś ci położy na biurku i tak wiesz, tak nieświadomy zupełnie, wiesz, będziesz myślał, wow, przyszł mi mój nowy Xiaomi, Redmi coś tam, 7.
No. Ja chcę nowego iPhone'a. Kupisz mi?
O, to twój, będziesz myślał, twój nowy iPhone, nie? Otwierasz, patrzysz, to wow, w ogóle nie iPhone, nie? I tak rozetniesz za bardzo, tak że sobie pobrudzisz trochę ręce.
<laughs> Ktoś przychodzi, bo ma takie białe ręce, tak... To nie jest tak, jak myślisz. <laughs>
<laughs> I tak wiesz, podnosisz się do dłoni, żeby powąchać tylko, bo zastanawiasz się, jak to pachnie. I w tym momencie ktoś otwiera drzwi i ty tak... I już tak zostajesz tak. I w tym momencie Włodek zaczął kodować. Ktoś do twojego pokoju kodujesz tak.
Coś czytałem, tak, że będzie możliwość uczenia się rzeczy tak, jak Neo się uczył w Matrixie. Jakoś tak, wiesz, ładując do mózgu.
Ja uważam, że jest tylko jedna matrixowa metoda uczenia się wszystkiego i ty ją znasz doskonale i wszyscy ją znamy. Ja się dziwię, że my jeszcze do dzisiaj nie zakupiliśmy tego.
Sita?
<laughs>
Ale musisz mieć oczy zamknięte.
No nie wiem, nie, bo tam są ciemne okulary. Nie wiem, tam są zamknięte czy otwarte?
To jest siema.
Nieważne.
Tam się nic nie wyświetla.
<laughs> Nie. I wiesz, ściągasz po godzinie tak.
Wow. No, habla español, estricanta, puta. Era Barcelona, era Madrid, la, Cristiano Ronaldo, a to już portugalski. Un pequeño moço. Drodzy Państwo, nie bierzcie narkotyków.
Nie.
Uważajcie na żelki, którymi was ktoś częstuje.
Tak?
Jak wybieracie banany <laughs> w Biedronce między bananami, bierzcie z góry dla waszego bezpieczeństwa i no nie zamawiajcie sukienek przez internet, jeżeli jesteście 58-letnią Austriaczką.
To bierzcie z góry, nie z dołu. Kurde, ile obostrzeń, ile tych zagrożeń z narkotykami związanych.
Wszędzie narkotyki na każdym... To jest to, o czym przestrzega nas policja. Narkotyki czyhają na nas na każdym kroku. I tutaj pokazaliśmy, że naprawdę na każdym kroku.
No. Staniesz tu, narkotyki, staniesz tam, narkotyki.
Tak.
My lecimy, a wy pamiętajcie o tym, żeby przynajmniej do jutra być
Tak. Lekko stronniczy.
lekko stronniczy.